Siema tu Paploo.
Siema, tu Wicket.
Siema tu Tokkat. No, dzisiaj z Wicketem i Tokkatem nagrywam vloga z lasu i mam tutaj dzidę, taką zaostrzoną z jednej strony, ale, ale i tak ona jest płotka.
Ja, no. Ja też.
O!
Patrzcie, ja mam takie coś i tym się tak rzuca i to się wbija w łeb dzikowi.
No, no, dobra.
To pójdziemy tak głębiej do lasu, tam w prawo.
Dobra, cięcie. O, tutaj, o, jakieś fajne, o, jagódki.
Sypanie.
Mmm, mmm, pyszne.
Ale tutaj to pierdol dzikie głównie.
To jest stara. A, ktoś tu zostawił patole.
O!
Ło! Ale tutaj jest zajebiście. A, teraz idziemy tu. To jest takie fajne miejsce. Gdzie się dzieją tutaj? Ło! O!
A dziko.
Tutaj jest porośnięte. Weź tu nie wchodź. Tutaj jest porośnięte.
O!
<laughs> Tokkat się zesrał na dzidę.
Gównia!
Tak jak, tak jak szaman mówił, że Tokkat ma biegunkę. O, tutaj powalone drzewko. Ło!
Słyszycie?
Co?
To chyba dzik.
O kurwa, jest blisko!
Czekaj!
O!
Co, pokaż?
Weekend go rzucił!
Mu to w łeb! A, kurwa,
Ło! Tu, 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 mam dzidę se. O, tu, tu. Dzida. O! Tu jest przejście.
idziemy?
No, a czemu nie?
Chociaż
O! Kutas.
broni nie mam, bo tam to wbiłem w łeb dzikowi.
A nie. Mm, o! Tutaj krowy zdechłe leżą.
O!
Ale tutaj krowy. O! Ktoś tam jeszcze zostawił dzikie rzeczy. O, o! O nie!
Nie pierwszego.
To gniazdo szerszeni! O kurwa, atakują! Eee! Kurde! Ło, czekaj!
Co?
Cofnę się! To kat!
Ale pies.
Bo patrz, tu jest jakieś kujące drzewko. Patrzcie, ono jest kolczaste.
Chujowa.
Jak chuj to kata.
Pa, pa, pa.
Co?
Pa, ty!
O, toka tutaj. Dobra, zaraz. Chyba os. Se palę. Dobra, wracamy. Kurwa, co ty jadłeś, że takie czarne gówno masz? Kurwa, nie!
Pewnie się palę pewnie.
O! Oj, jeszcze czerwone w środku. Ile sensepali? Panie! Na sto patoli. U, o kurwa, tu jeszcze więcej.
Zobacz, jakie drzewko macie.
O, jeszcze więcej.
Zobacz, też ty palo.
O kurwa, jeszcze więcej. Patrzcie, ile tego jest. Ty, też to słyszycie? Jakby niedźwiedź. Ty, co to? Słychać jakby niedźwiedź.
Kurwa, to nie wiem.
O kurwa, niedźwiedź! Spierdalamy! Rzucę go! Tokkat, rzuć go dzidą! Ło! O nie! Niedźwiedź brunatny! Ale to... Tu, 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 tu. O! Dupa! Mm. O! O, tutaj jakieś dziadygi, jakieś polany mają i patrzcie, tu jest skoszone, a tu nie. O, Toka tutaj rzucił obsraną dzidę.
O, głównie, ale smacznie.
Tokat, ile dzisiaj, ile razy dzisiaj srałeś?
Sześć miliardów dziewięćset czterdzieści dziewięć.
O kurwa, to prawie tyle, co twoja stara. Tutaj pole i ktoś tam se zbudował domek. O, widzicie to? Ej, Tokkat dziad i Wicked, patrzcie, to jest chyba to miejsce, co szaman mówił, że nadprzyrodzone moce. Patrzcie, tutaj są uschnięte synsepale. Chociaż dopiero wyrastają. Tokkat się tu zesra. O kurwa, to atakuje! Co to? O, te badyle trzeba pościnać, bo one tu przeszkadzają.
Jebane badile. Patrz, jaka ładna.
Daj! Czekaj, weź to. Patrzcie.
To jest róg dzikiego jakiegoś zwierza.
Czekaj, użyję tego. Zobaczmy, co się... Zobaczymy, co się stanie, jak użyję tego rogu.
Co się dzieje? Ty, nic się nie stało. Czekaj, słyszysz to? O kurwa, fetory! A! Fetory! A! What to? Kru, ku, ku! U! Ała, ała, co? Nupa, nupa! Łoch, do, do, do! Ru, do, do. Ej, coś się tam rusza w krzakach. Nie! To coś dużego. O! Oto znowu fetory! A! Ucieka! U! Dupa, gdzie jest moja dzida? Kurwa! Tak, ktoś mi ukradł dzidę. Hmm. O! Czy to jest drzewko? Azar. No. O! Mm. O, patrzcie, ile jagódek. Se wezmę całą garść. Nie no, bo jeszcze trzeba zostawić na truciznę i patole. Dobra, patrzcie, zjem sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć jagódek. Mm. Mm. Pyszne. Dobra. Tururu. O, znalazłem moją dzidę. Hmm. Taka kopa. Patrzcie, co tu się odpierdala. O. Mm. Dupa. No, no, du, du.
No sorry, w ogóle pamiętacie mojego dzika?
No właśnie, co tak szura? Co tak szurasz, debilu?
Właśnie miałem tego dzika i go nazwałem Pikuś i mu nawet konto na YouTubie zrobiłem.
No, pikuś skurwysyn, czy jakoś tak.
No, ja tam niedługo będą filmy.
Mm. U, serio? O twoim dziku? Jak go tresujesz?
Nie o tym, jak on siedzi i drze mordę.
Dobra. Mm, a to nie jest ta brzuska, co ty... Kurwa, to, je, to jest ta brzuska, co żeś ty ją uciął?
Tak.
Ło! Zajebiste. O! To kat! O! Czy to? Ty, coś tam się rusza w krzakach.
Mój stary?
Nie! Kurwa. O!
Co to znaczy?
Tu!
Nie, nie, nie.
Czekaj, słyszysz to? O kurwa! Dzik! Rzucaj w niego! Dostał!
Czarodziej.
O nie, uciekł! Ucieka!
Dzidowe mnie?
No, słabo go... Ma dzidę w dupie i ucieka.
Jakiś skurwysyn.
No, jakąś twardą ma dupę, tak mu, tak mu się, tak mu się, tak mu się wbiła w dupę.
To chyba taki dziki dziko, wiesz? To są takie podgatunki dzika.
Znaczy nie w dupę, tylko w pośladek.
A może to jest ten podgatunek, to jest ten mój dzik, bo on też tak dziwnie wygląda i też ma
A może to, może to twój stary najebany. Dobra, idziemy. I co to za dzikie miejsce? O! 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 Łakota. Mm. O. No, no, no. Rr. Ściup. Co to kurwa? Coś mnie rzuca patykami. Co to? E. Jakieś polanie.
Kurwa,
Polanie. O kurwa, tutaj jest jakieś wielkie kretowisko.
dzisiaj ja nagram mojego dzika.
Albo... O kurwa, patrz to, patrz to.
O, ale ciekawe.
Patrz. Hmm, czekaj, wejdę tu. O, to są te piaski wielbłąda.
O cholera.
O, patrzcie, jak się sypie. O kurwa, to kat tutaj. To kat. O.
To nie ja!
To ty. E. Kurwa, o, jak się burza piaskowa. Ududu. O kurwa. O, patrzcie, tu jest jakieś przejście. O! Mam nową dzidę. Patrzcie, jaka dzida, chłopie.
Pierdolony!
Dobra. Czekaj. O, tutaj jest wejście i idziemy tu.
Się nabija.
Oj, tu. To był ten stary szałas. O, patola. Ale już tutaj kibel do tokata, nasraj tu. Nasraj tu, tokat.
I ty czekaj, czekaj!
No nasraj. Nasraj do tego.
Maty!
No nasraj.
Sraj!
Sraj, kur... Tokat. <laughs> Ale się zesrał. Jaka sraka.
Dobra, kończymy to głupki, no.
Dobra. No, czekaj. Dobra, to to by było na tyle w tym odcinku. Łakuta!